Transport pasażerski bardzo ucierpiał z powodu pandemii. Pokazują to dane zarówno dotyczące transportu miejskiego, jak i kolejowego. W Warszawie w marcu Zarząd Transportu Miejskiego sprzedał o trzy i pół miliona biletów mniej niż w analogicznym okresie roku ubiegłego, co stanowi spadek o pięćdziesiąt trzy procent. W Krakowie liczba pasażerów zmniejszyła się o dziewięćdziesiąt procent, a tygodniowe wpływy z tytułu sprzedanych biletów zmniejszyły się z ośmiu milionów złotych do sześciuset tysięcy złotych. Przewoźnicy kolejowi odnotowali spadek liczby pasażerów w przedziale od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. Średnie zmniejszenie liczby rezerwacji biletów P K P Intercity wyniosło dziewięćdziesiąt cztery procent. Na koniec maja odnotowaliśmy w rejestrze dłużników BIG InfoMonitor ponad sto piętnaście tysięcy dłużników gapowiczów na łączną kwotę długu przekraczającą sto czterdzieści cztery miliony złotych. W związku z tym średni dług takiej osoby wpisanej za brak ważnego biletu to jest około tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. W ujęciu wiekowym najwięcej, bo aż jedna trzecia spośród dłużników gapowiczów to osoby pomiędzy trzydziestym piątym a czterdziestym czwartym rokiem życia. Aż osiemdziesiąt procent spośród dłużników wpisanych przez firmy przewozowe to mężczyźni. Najwięcej osób, dłużników pochodzi z województw mazowieckiego, śląskiego i pomorskiego. Z tych regionów również mamy największe łączne kwoty zaległości, natomiast najmniej osób wpisanych za brak ważnego biletu pochodzi z województw podlaskiego, opolskiego i lubuskiego. Jak wynika z obserwacji P K P Intercity, w okresie ograniczonego ruchu pasażerskiego na niektórych, w niektórych pociągach istotnie wzrósł odsetek osób podróżujących bez ważnego biletu. Potwierdzają to również dane rejestru dłużników BIG InfoMonitor, gdy w całym roku liczba osób podróżujących na gapę wzrosła o prawie osiemnaście tysięcy, a kwota niezapłaconych kar z tytułu braku ważnego biletu o ponad dwadzieścia milionów. W samym maju zgłoszono siedem tysięcy nowych dłużników i prawie osiem milionów złotych nowych długów. Wpis do Biura Informacji Gospodarczej InfoMonitor to nie jedyna usługa, z której korzystają nasi klienci. Już sama groźba zamieszczenia informacji w bazie, z której tak często korzystają banki, powoduje, że aż sześćdziesiąt siedem procent dłużników reguluje swoje zobowiązania w terminie do trzydziestu dni od momentu otrzymania wezwania. Ponadto nawet dwadzieścia sześć procent informacji jest usuwanych w przeciągu pierwszych czterech miesięcy od dokonania wpisu. Sam proces przekazania informacji do rejestru dłużników trwa dużo szybciej niż skierowanie sprawy do sądu czy windykacji. Całkowita spłata zobowiązania powoduje, że informacja jest usuwana, nie przechowywane są też żadne dane historyczne, co dodatkowo motywuje dłużnika do spłaty.